Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Trener wierzy w swoich liderów, jest przekonany, że po zmianach, które są niezbędne w silnikach, żużlowcy zaczną zdobywać dla Betardu wiele punktów.
Liczymy oczywiście na to, że nam się uda naprawić te motocykle, bo oczywiście gdzieś tam silniki są, tylko że jest problem w tym, że nie jadą tak jak należy i największy problem z tym ma i Batchelor, i Woffinden niestety, ale wiem, że dzisiaj w Szwecji już będzie testował Woffinden silniki, które mu wróciły z serwisu. Batchelor też już testował, będzie jechał też w czwartek Polska-Australia, tam potestuje silniki. No i Woffindena mamy w czwartek we Wrocławiu, gdzie będzie też testował. Batchelor z kolei jest w piątek, także liczę na to, że coś z tymi silnikami drgnie.
Na słowa uznania na razie zasługuje postawa Macieja Janowskiego.
Maciej jest u siebie, tak, ale jedzie na pewno dobrze i do tej pory te mecze, które jechał, naprawdę były fajne i efektowne. Tomek Jędrzejak również dobrze jedzie i na pewno u siebie pokaże, że potrafi pojechać. No, w Toruniu niestety tam gorycz porażki i mocno zostaliśmy zlani, ale no dzisiaj robimy wszystko, żeby to odkręcić, żeby u siebie pojechać dobre mecze, też uwierzyć trzeba w tą drużynę i zapraszamy kibiców, żeby nam trochę pomogli, bo wiara jest niewątpliwie najważniejsza.
Szkoleniowiec jest optymistą, oczywiście nie może zagwarantować, że jego podopieczni zwyciężą, wie jednak, że będą w najbliższym starciu walczyć.
Na pewno będzie walka i co do zwycięstwa, no zobaczymy, mam nadzieję, że nam się uda. Wiem, że jeżeli będzie sprzętowo wszystko grało, to nie powinno być najmniejszych problemów, żeby wygrać mecz. Natomiast no, zobaczymy, czy zdążymy, czy to jeszcze będzie trzeba niestety czekać.
Do sukcesu potrzeba i świetnej jazdy seniorów, i dobrej juniorów. Ich pierwsze starty nie były najlepsze.
To się nie da ukryć, że niestety z juniorami jeszcze jest problem pod tym właśnie względem, że gdzieś tam jak przychodzi mecz, to troszeczkę się spalają, za bardzo chcą i stąd gdzieś gorsza ich postawa. Pokazali w przedligowych sparingach, że potrafią jechać, że potrafią dobre mecze robić. I oczywiście też liczymy, że w tym tygodniu jak popracują, to ten stres gdzieś tam puści i powinni pojechać już lepiej.
Mecz w niedzielę o 16:30 na torze Stadionu Olimpijskiego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.